Dzisiaj zapraszam Cię serdecznie do rozmowy z Dominiką Żak, wieloletnią prezeską, założycielką marki deezee. Dominika w oparciu o social media zbudowała biznes obuwniczy warty ponad 120 milionów złotych. Dzisiaj Dominika używa social mediów głównie do budowania swojej własnej marki osobistej, a także wspierania przedsiębiorców, inne marki osobiste w budowaniu biznesów w oparciu o social media. Dominika jest strategiem biznesowym, a także przedsiębiorczynią z ogromnie dużym doświadczeniem w zakresie budowy, skalowania, monetyzowania biznesów w oparciu o społeczność w social media. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia, wysłuchania rozmowy z Dominiką. Dzisiaj jednak skupimy się na innym aspekcie biznesu Dominiki i porozmawiamy sobie o tym, jaką rolę w jej dotychczasowym przedsiębiorczym życiu pełniły paragrafy. Zapraszam Cię serdecznie do odsłuchania tego materiału. Dominika, czy pamiętasz, kiedy po raz pierwszy w biznesowym życiu skorzystałaś ze wsparcia prawnika, prawniczki?
Nie będzie Ci się to podobać. <laughs> Wiesz co, powiem Ci, że bardzo późno. Jakby nie miałam w ogóle świadomości tego, że wiesz, że prawnik jest potrzebny, tylko że trzeba pamiętać, że ja zaczynałam bardzo dawno temu, prawie 20 lat temu i wtedy była samowolka i w ogóle nikt nie wiedział, jak, wiesz, w ogóle nikt nie wiedział niczego. Jak mnie ktoś pytał, czy mogę, wiesz, zwrócić produkt, buty, to mówiłam, że nie. Nie ma zwrotów, nie ma wymian, nie ma nic, reklamacji.
Może jeszcze wtedy nie było.
No nie było, bo wiesz, że wtedy jakby nie było takiego prawa, w ogóle nie, nawet nie było słowa konsument, albo przynajmniej nie było takiego, wiesz, w użyciu. I ja bardzo długo działałam bez prawników, bardzo, bardzo długo. Nawet może z 10 lat tak naprawdę, no bo wiesz, nie było nigdy potrzeby, bo nikt nie mówił o tym na głos. I dopiero pamiętam taki moment, że potrzebowałam prawnika, ale jakby żeby się bronić, bo bardzo często sklepy takie mniejsze od deezee kopiowały właściwie wszystko, co my robimy. Wiesz, zdjęcia, opisy produktów, w ogóle cały layout strony, zdjęcia.
Do tej pory to jest główny problem e-commerce'ów.
No i wtedy, wiesz, zaczęłam się zastanawiać, co z tym zrobić, bo zaczęło mnie to na maksa denerwować, bo widzę, wiesz, ja coś wymyśliłam za chwilę, tutaj, tu nie będę podawać nazwami, ale wiesz, znam konkretne przypadki i nawet Ci o tym nie mówiłam, ale jedna sprawa ciągnie mi się do dzisiaj. I to mogę powiedzieć, bo sprawę wygraliśmy. Sklep L, pani sobie założyła sklep, który, wiesz, 1 do 1 kopiowała od nas i sprawa, zanim, wiesz, było takie orzeczenie, jak to się nazywa, no to minęło chyba z 5 lat albo 6 i wygraliśmy to, teraz domena jest moja, wiesz, oni musieli zmienić domenę.
Tak. A masz takie poczucie wygranej? Bo właśnie często w tych sprawach...
Nie, oni mi zasądzili w ogóle 4 chyba tysiące odszkodowania, oni w sensie sąd. I ja zawsze mówiłam, że gdyby to było w Stanach, to już bym chyba w ogóle nigdy nie musiała pracować, <laughs> bo po prostu i pamiętam to, że wiesz, szukałam prawnika, pamiętam, że była koleżanka w Warszawie, mi kogoś poleciła, to w ogóle nie chciała, mówię, że to nie sprawa nie do wygrania, znana kancelaria. No i w sumie można by było pomyśleć, że mieli rację w sumie, bo nie mam takiego poczucia, że to była wygrana, bo pieniądze, jakie ja poświęciłam na prawników, żeby to, wiesz, Żeby w ogóle ta strona była zablokowana, to jest ogrom kasy. Także to był taki pierwsza moja styczność z prawnikami, ale negatywna jakby, bo jakby niewiele mi to w ogóle dało.
Mhm. Mhm.
I to był już taki precedens, że widziałam, że ludzie sobie uzurpują prawo do robienia dokładnie tego samego, co my robimy, że kopiowali jeden na jeden, ale jeden do jeden wszystko.
Mhm.
No i to było takie bardzo wkurzające, natomiast no, potem przyszła kwestia tego, że wiesz, w DeeZee pamiętam, że mówiliśmy, może by zatrudnić prawnika już na etat, bo tyle tego jest.
Mhm.
I wiesz, i weszło RODO, i to prawo konsumenta, no i jakieś reklamacje, i roszczenia klienta, i UOKiK za chwilę. I potem mam takie wrażenie, że lawinowo, to znaczy w sensie nie, że my łamaliśmy prawo, tylko że po prostu była potrzeba już konsultacji, wiesz, prawniczych.
Mhm. No tak.
I potem już jak ja weszłam w markę tą osobistą swoją, no to zresztą gdzie mnie wspierasz, no to co chwilę właściwie coś jest, i regulamin, i polityka prywatności, i gdzieś co kliknąć, i co chwilę zmiany, i co chwilę jakiś tam alert, że coś jest, co trzeba wdrożyć.
Zmiany, aktualizacje.
Więc jakby porównując, wiesz, to, co się dzieje teraz versus to, co się działo na początku biznesu, no to w ogóle trudno porównać, bo kiedyś to była taka, mam wrażenie, samowolka.
Mhm. Mhm.
A teraz po prostu z drugiej strony strach pomyśleć, jak można prowadzić sklep internetowy bez wsparcia takiego profesjonalnego prawnika.
Mhm.
To jest bardzo niebezpieczne.
W ogóle tutaj poruszyłaś bardzo dużo kwestii. Po pierwsze, prawa konsumenta. To rzeczywiście po wejściu Polski do Unii Europejskiej zaczęto tego konsumenta tak lepiej traktować, ale też dla rozwoju tego e-commerce'u, bo wiesz, ja na przykład też pamiętam takie czasy, kiedy kupowało się coś w sklepach online i przychodziły na przykład gazety w kopercie pocięte.
Ale dostałaś takie coś?
Tak, ja dostałam takie coś, mało tego, my zamawiałyśmy wspólnie z koleżankami produkty i dostawałyśmy po prostu pocięte gazety w kopertach. Pamiętam, że to były jeszcze takie czasy, że my nie miałyśmy kart, to było wiele lat temu, my nie miałyśmy kart i jedna z koleżanek miała kartę, żeby zapłacić elektronicznie i kupowałyśmy wszystkie ten sam produkt, no bo nam się coś spodobało i wszystkie dostawałyśmy pocięte gazety.
Tak. Co ty mówisz?
Tak, więc ja pamiętam takie czasy, gdzie wiesz, tak wyglądał rynek e-commerce'u, więc tutaj też to, co się dzieje i te zmiany, no też chronią tego konsumenta i też chętnie kupuje, no bo jak wie, że może zwrócić, że to wiesz, nie są te wszystkie case'y, gdzie produkt wygląda super, a rzeczywistość jest zupełnie inna.
Szok. Mhm.
Więc bardzo ciekawe, że to poruszyłaś. W ogóle, wiesz, masz taki ciekawy insight, bo jednak w tym biznesie jesteś długo, więc widzisz też przemianę. Więc to, co powiedziałaś, jest bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że problemy, które Ty miałaś w swoim e-commerce, w DeeZee, są nadal aktualne i to wszystko się dzieje.
Mhm. Mhm.
Dlaczego Cię zapytałam, czy masz poczucie wygranej? Bo ja na przykład, kiedy przychodzą do mnie przedsiębiorcy na start, właśnie w takich sprawach, często trudnych, często sprawach związanych z własnością intelektualną, które wiem, że będą się bardzo długo toczyły, a to nie są takie sprawy, ktoś mi nie zapłacił faktury, więc bardzo szybko tutaj Wyślemy do sądu pozew i tutaj sprawa jest, wiesz, dosyć prosta, mamy umowę, fakturę niezapłaconą i tyle, tylko są to dłuższe sprawy. To nawet jeżeli tą sprawę wygramy, to i tak czujemy się no, nie do końca usatysfakcjonowani, no bo nasz wizerunek został nadszarpnięty, dużo energii nas to kosztowało, stresu, pieniędzy, tak jak powiedziałaś, więc to są rzeczywiście trudne sprawy, ale też wydaje mi się, że nie warto rezygnować, bo uczymy rynek, żeby właśnie, że my pobłażamy i ta opinia gdzieś tam po nas zostaje. Nie bez kozery też duże firmy, na przykład niemieckie, bardzo dbają, czy francuskie, o właśnie wykorzystywanie swoich znaków towarowych, ochronę własności intelektualnej, bo też często uczestniczą w sprawach, które być może nie są zero-jedynkowe i nie do końca mogą wygrać, ale dla nich to jest ważne, żeby pokazać, że my tutaj o swoje walczymy. Więc to jest bardzo ciekawe. Dominika, a czy była jakaś sytuacja w Twoim biznesie, poza tym oczywiście, o czym wspomniałaś, która była dla Ciebie taką lekcją z prawa, taką, wiesz, sytuacją, która Cię bardzo dużo nauczyła i już później byłaś bardziej ostrożna?
Wiesz co, ja muszę powiedzieć, że ja staram się zawsze postępować tak, że sobie myślę, okej, jakbym była swoją klientką, to czy byłabym zadowolona.
Mhm.
Jakoś tak od samego początku staram się tak robić i tych sytuacji nie było na pewno tak wiele. Na pewno nie w DeeZee. W DeeZee był taki przykaz, że na przykład wszystkie reklamacje mamy uwzględniać, bo klient jest najważniejszy i koniec, kropka.
Mhm. Mhm.
I to jakby ograniczało w ogóle jakiekolwiek, wiesz, stresujące sytuacje na polu my i klient i skracało obsługę klienta, ale wiesz, najczęściej to właśnie były takie sytuacje, że ktoś kogoś kopiował, nie?
Mhm. I skracało obsługę klienta Wam. <laughs>
Że u nas było tak, że kopiowali, no ale są rzeczy, to jest też ciekawe bardzo, że warto, żeby firmy były naprawdę na bieżąco z prawem, bo są rzeczy, które my, przedsiębiorcy, po prostu nawet nie wiemy.
Mhm.
Mamy wiadomo, że mamy obowiązek tej wiedzy, bo ten obowiązek ciąży na nas, ale warto się tak zabezpieczyć, żeby po prostu była taka osoba, jakiś legal, taki ktoś, kto nam mówi, że słuchajcie, wtedy i wtedy wchodzi to, to i to i musimy się przygotować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, żeby nie reagować tu i teraz, jak już jest trochę za późno, tylko być przygotowany, bo tak naszym obowiązkiem jest też przewidywać różne rzeczy i mieć ludzi, którzy nam powiedzą, to, to, to idzie i przygotujcie się.
Mhm. To prawda. Mhm.
No RODO też było wprowadzane długo, prawda?
No tak, to prawda.
I dla jednych to było po prostu normalne, że trzeba się było przygotować.
Do tej pory niektórzy są zaskoczeni. <laughs>
Tak, a dla innych to był takie, o, kara, a za co ta kara, wiesz? I jest takich dużo rzeczy, że warto by było po prostu wspomnieć tutaj o tym, że po prostu trzeba się zabezpieczać nie wtedy, jak już będzie się paliło, tylko żeby być przygotowanym na wszelkie, na takie złe czasy jakby, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale takich nie za wiele. W ogóle nie mogę sobie teraz przypomnieć takich sytuacji, że wiesz, że był jakiś naprawdę bardzo duży Bardzo duży problem, w ogóle takich problemów na szczęście nas, wiesz, omijają.
Mhm. Omijały.
Teraz prowadząc markę osobistą, to wiem, że bardzo ważne są regulaminy. Że ciekawe to jest takie, że ludziom się wydaje, że to jest coś, ten produkt cyfrowy to jest coś innego niż to wszystko, co się dzieje, wiesz, wokół, że jak ktoś pójdzie do sklepu i zużyje pralkę, no to tej pralki nie może oddać, a jak ktoś przyjdzie na kurs i zrobi kurs i potem nie zastosuje tego, co ktoś komuś mówi, no ja mówię na przykładzie swoim, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Że ludzie czasami, mi się to bardzo rzadko zdarza, ale się zdarza, że ktoś przychodzi i mówi, no muszę reklamować kurs, bo on mi nic nie dał. I ja mówię, no to ale która część sprawiała ci, ostatnio tak miałam, która część ci sprawiała trudność?
Mhm. Mhm.
Ja tego kursu nie zrobiłam. Wiesz, nie zrobiłam, bo no, nie miałam czasu, okazało się, że on jest za długi i wiesz, ja sobie myślę, kurczę, no jak to jest w ogóle możliwe, żeby ktoś reklamował coś, jak w ogóle nie zrobił.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że też taka świadomość tego, co teraz w tych dzisiejszych czasach się dzieje, bo marki osobiste rosną i ich będzie coraz więcej, też trzeba mieć świadomość, że trzeba być przygotowanym w regulaminach, które zresztą też ty u nas robiłaś, prawda?
Mhm. Mhm.
Że trzeba przewidzieć takie sytuacje z klientami, co klient może <laughs> wymyśleć sobie, jak kupuje produkt, bo to jest wszystko tak naprawdę zgodne z prawem i na coś jest prawo, prawda?
Mhm.
No więc trzeba my jako przedsiębiorcy, powiedzmy eksperci, można by było powiedzieć, na Instagramie, na TikToku, na LinkedInie, na social mediach, też musimy mieć obowiązek wiedzieć, co się dzieje, co nadchodzi, na to trzeba być przygotowanym, jak reagować i trochę trudno mi sobie wyobrazić, że ja bym sama tworzyła takie regulaminy, no bo nie mam tej wiedzy, poza tym mamy takie osoby jak ty, które nam podpowiadają, jak działać, więc to jest też ważne, żeby zawsze na wszystko mieć regulamin, bo jak gdziekolwiek idziesz, nie wiem, do MediaMarkt, to masz regulamin, może nie zawsze czytasz, ale regulamin jest i jak potem przychodzisz, to ci ktoś pokazuje paragraf 5, punkt 3a, jest napisane, nie ma reklamacji, jak, nie wiem, zalejesz pralkę przez to, że coś tam zrobiłaś, prawda, czy cokolwiek innego, więc te regulaminy powinny być, bo one bronią nie tylko konsumenta, one bronią też nas przed wszelkimi rodzaju nadużyciami, prawda?
Mhm. Mhm. To prawda. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
No to...
No ja ostatnio oglądałam jednej z youtuberek nagranie, w którym powiedziała o tym, że zamknęła swój sklep online, dlatego że jest osobą, która jest znana i za każdym razem, jak na przykład reklamacja została rozpatrzona nie po myśli konsumenta na przykład, to pojawiały się jakieś wpisy na różnych portalach, gdzieś tam na Instagramie miała już tego po prostu dosyć i ona zamknęła sklep, bo powiedziała, że produkty, które były zwracane, były po prostu zniszczone.
Mhm.
I że cała ta procedura dochodzenia od konsumenta, zwracania zajmowała tyle czasu, że stwierdziła, że po prostu nie chce tego biznesu prowadzić, że to jej zabiera tyle czasu, tyle energii, to miało być coś przyjemnego, że po prostu z tego zrezygnowała i nagrała na właśnie YouTubie taki film, w którym tłumaczy, dlaczego zamknęła sklep online i właśnie ta obsługa reklamacji, zwrotów była głównym powodem, więc to naprawdę jest zmora e-commerce'u, ale też ja muszę ze swojej perspektywy powiedzieć, że wielu sprzedawców w ogóle nie zna swoich praw i wchodzi w takie dyskusje z tymi klientami albo z konsumentami, które tak naprawdę gdyby, wiesz, tak, gdyby były w regulaminie, albo nawet gdyby ten przedsiębiorca miał prawnika, który może powiedzieć, jak to szybko rozwiązać, to ta sprawa by się zamknęła tego wieczoru, a nie ciągnęła się przez kolejne 2 tygodnie jakieś po prostu powieści tam wypisywane w tych mailach.
Były w regulaminie.
Więc no, z pewnością sprzedawcy też potrzebują tutaj takiej edukacji. Ale też, Domi, chciałam nawiązać do tego, co mówiłaś, bo wspomniałaś o tym, że właśnie w DeeZee odebrałaś tę lekcję, że tutaj już zupełnie inaczej było w twojej marce osobistej, jak rozumiem, czyli wiedziałaś już, nie czekałaś tych 10 lat, tylko wiedziałaś już, że potrzebujesz takich prawnych...
Prawnika, regulacji, tak, regulaminów i tak dalej, i tak dalej.
Czyli twoja wiedza, tak jak ciebie teraz słucham, bardzo wzrosła także na tym poziomie prawnym, prawda? Przez te lata, kiedy prowadzisz biznes.
Wiesz co, to u mnie jest tak, że to jest must have. Jakby są takie rzeczy, co jak zaczynasz biznes, uważam, że musisz mieć swoją stronę internetową, prawda?
Mhm. No tak.
I musisz mieć regulaminy, których, no nie wiem, nie ściągniesz za darmo z internetu, bo one muszą być skrojone dla twojego sklepu.
No tak.
Więc ja się nawet nie zastanawiałam, czy ja muszę mieć regulamin. To jeżeli tworzysz stronę internetową, masz takie, wiesz, to musi być to ścieżka zakupowa, zdjęcie tam o mnie i tak dalej, lista to do i po prostu na tej liście jest RODO, jest polityka prywatności, są regulaminy wszelkie możliwe, jest te checkboxy, które musisz, wiesz, zaznaczyć i jakby na moim, można powiedzieć, poziomie rozwoju biznesu, no to nie ma czegoś takiego, że wiesz, ja zapomniałam o tym.
Tak. Lista to do taka. Mhm. Zaznaczyć.
Wiadomo, że mogło być. Zresztą u mnie tak było, że był taki niewystarczający, powiedzmy, regulamin i ty mi robiłaś taki, że jest wystarczający, dokładnie, więc jeżeli już się jest trochę w biznesie, to wiesz, że musisz płacić podatki, prawda?
Mhm. Mhm. Że jest wystarczający. <laughs> Mhm. No tak. ZUS-y.
ZUS-y i tak samo jest z regulaminem, musisz mieć regulamin, a jeżeli masz ten regulamin, może, nie wiem, ściągnięty z draftu, no to wtedy jak pojawiają się problemy, to jest trwoga i do Boga.
Mhm.
I wtedy się zastanawiasz, okej, mogłam zainwestować tam ileś pieniędzy i mieć ten regulamin, bo teraz to by mi zaoszczędziło jeszcze te pieniądze, które muszę wydać, żeby i czas, żeby się szlajać po sądach, UOKiK-ach, zwał jak zwał, wiesz, różne są problemy i tak naprawdę trzeba mieć świadomość, że naprawdę są różni ludzie i różni klienci.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Ja akurat mam takie szczęście, że mam lwią większość takich naprawdę w porządku ludzi, ale wiem już w tej chwili, że są osoby takie, które myślą U mnie przynajmniej, że ja za nie zrobię.
Mhm.
Że przyjdą, zapłacą tam za kurs i że no okej, ale to ja tego nie będę robić, tylko ty mi powiedz, jak mam coś zrobić.
Mhm. Mhm.
No i wtedy zaczynają się schody, bo ja nie jestem, wiesz, ja nie jestem tylko, żeby komuś znaleźć sposób na biznes.
Mhm. No tak, inny cel jest.
I wtedy ktoś ma, tak, i ktoś ma wtedy do mnie pretensje, no i wiesz, szuka w regulaminie, że chce zwrócić, chce reklamować, a ja mam tak stworzony regulamin, że no nie biorę odpowiedzialności za to, czy ktoś weźmie się do pracy, czy nie, prawda?
Mhm. No za...
No to już nie ode mnie to zależy.
No czemuś innemu służy kurs online i zupełnie z innego powodu można go zareklamować.
Tak. No ale wiesz, też umówmy się, że u mnie, ja na przykład możesz ze mną się umówić, mam marki takie, o których na przykład nawet nie mogę wspominać, że mamy kilkumiesięczny taki program strategiczny, że wdrażam krok po kroku, wiesz, wymyślam trochę strategię albo tworzę ją z klientem, potem wdrażam, potem sprawdzamy, co działa, co nie działa.
Mhm. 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 Mhm.
To jest proces, który trwa kilka miesięcy, droga usługa.
Mhm.
I takiej usługi nie da rady sprzedać w kursie na 8 godzin, prawda?
Mhm.
I ludzie jak przychodzą na kurs, mają zupełnie inne wyobrażenie tego, jaki będą mieć efekt.
No tak.
No, przychodzą na przykład na kurs budowania społeczności, a dziwią się, że ja im nie robię strategii biznesu. Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm.
No i wtedy ja odsyłam do oferty, do strony sprzedażowej, mówi, przepraszam, ale nigdzie nie było powiedziane, że ja ci znajdę pomysł na życie, prawda?
No tak, tu kluczowa. Mhm.
To nie tutaj, nie o to chodzi. I ktoś od razu, no ktoś wiesz, i za chwilę jeszcze, co mnie najbardziej dziwi, że na przykład zdarzyło mi się tak dwa razy, że dostałam od prawnika pismo, że tam oferta nie spełniła oczekiwań klienta, coś tam, coś tam.
Mhm.
No i wiesz, mój prawnik od razu odpisuje, że to jest strona sprzedażowa, nigdzie nie było napisane, że będę komuś tworzyć strategię.
Mhm. Mhm. No tak.
I koniec. No i w regulaminie tego nie ma, więc tak naprawdę nie ma o czym rozmawiać, prawda? Ale gdybym miała źle przygotowany regulamin i na przykład
Mhm.
nie poszłabym do prawnika z tym, no to bym się boksowała z tym kimś, aż by mi nerwy puściły, wiesz, by były kłótnie, no nie wiadomo co.
Mhm. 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 No tak, no to potrafi nam uprzykrzyć biznes i też warto też powiedzieć o tym, że w biznesie jest dużo takich sfer bardzo ważnych, nie wiem, na przykład kampania reklamowa, żeby mieć świetne reklamy, żeby mieć świetny awatar klienta, no dużo marketingowych, sprzedażowych rzeczy.
Mhm.
No i efekt jest taki, że jak tego nie masz, no to możesz stracić jakąś korzyść, tak?
Mhm.
Czyli potencjalne pieniądze, które mogłabyś zarobić.
Mhm.
Natomiast w przypadku spraw prawnych one mają o tyle są ważne i istotne, że nikogo to nie interesuje, czy ty masz te pieniądze, czy ty odniosłaś tą korzyść, czy był ten rezultat biznesowy spełniony. Po prostu jeżeli nie masz spełnionych tych praw, no to możesz teraz wydawać ogrom czasu, środków finansowych, pieniędzy, no bo sama obsługa klienta przy wsparciu prawnika już jest bardzo czasochłonna, stresująca, już nie mówię o jakichś kontrolach, audytach i tak dalej, innych kwestiach, które także się mogą zdarzyć, więc Akurat kwestie prawne wiążą się i ich niezaopiekowanie z ogromnymi środkami, które musimy wydać, czy swój czas, czy pieniądze po prostu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także tutaj tak, czy nerwy, stres i też sobie uprzykrzyć po prostu prowadzenie biznesu.
Czy nerwy?
A Dominika, tak na koniec jeszcze chciałabym Cię zapytać, czy na podstawie tego Twojego doświadczenia, Twojej drogi, czy Ty uważasz, że prawnik to jest taka osoba, która jest zarezerwowana, czy wsparcie prawne dla biznesu już rozwiniętego, rozhulanego? Czy raczej byś polecała to Twoim na przykład podopiecznym, którzy się od Ciebie uczą budowania społeczności na Instagramie, korzystać z wsparcia prawnika na wcześniejszych etapach? Jakie masz doświadczenie?
Wiesz co, mam takie wrażenie, że prawnik jest potrzebny zawsze, tylko też pewnie zaangażowanie tego prawnika jest zupełnie inne, jak zaczynasz, a inne, jak już potem jesteś głęboko w biznesie.
<clears throat> Tak. Mhm.
Na początku te wszystkie regulacje, regulaminy, w ogóle taka zbudowanie może świadomości tego, że prawnik jest potrzebny na to, tak się mówi, na te złe czasy i prawnik przygotowuje cię na te złe czasy.
Mhm. Mhm.
I jak nie masz prawnika, to na te złe czasy nie będziesz przygotowany czy przygotowana.
Mhm.
Więc na pewno potrzeba, każdy potrzebuje, tylko no nie każdy potrzebuje w takim samym zakresie.
Mhm.
Natomiast gwarantuję każdemu, kto nas ogląda, że ten prawnik kiedyś będzie potrzebny. I żeby nie wiem co, to się wydarzy. Po prostu mam takie doświadczenie, bo znam wielu przedsiębiorców, przedsiębiorczynie, miałam do czynienia z wieloma biznesami, mam zresztą dalej i prędzej czy później to się wydarzy.
Tak, to prawda.
Pozew się wydarzy, wydarzą się niezadowoleni klienci, wydarzą się reklamacje, wszelkiego rodzaju złamania regulaminu też, niedotrzymania słowa i tak dalej.
Super.
Lista jest długa.
Mhm.
To się wydarzy. I teraz pytanie, na ile będziemy na to przygotowani, to raz, a dwa, na ile będziemy mieli w telefonie wpisaną osobę, do której wiemy, że odbierze i pomoże.
Że odbierze <laughs> i pomoże.
I to są takie rzeczy, na które ja z punktu widzenia przedsiębiorcy bardzo chciałabym uczulić. Trochę tak, jakby się miało dziecko i by się nie miało lekarza dla dziecka i dziecko jest chore, a my nie wiemy, co zrobić, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Gdzie jechać, czy to do LuxMedu, czy gdzieś indziej.
Mhm.
No generalnie jak się dba, to masz w telefonie co najmniej 3 lekarzy, co wiesz, że no przyjadą w nocy, albo ty przyjedziesz do lekarza w nocy.
Tak, gdzie zadzwoni? Mhm.
Ja to tak zawsze porównuję też do tego networkingu, że jak, nie wiem, siada mi strona, to wiem, że ktoś odbierze, ale bardziej to, co ty powiedziałaś, do kogo zadzwonić, to jest jedno, ale że ktoś odbierze, to jest zupełnie inna sprawa, więc fajnie mieć kogoś, z kim ma się relację i to nie musi kosztować 1000, 2, 5, 10, nie wiadomo ile tysięcy.
Tak. Do kogo zadzwonić? Mhm. Mhm.
To po prostu ważne, żeby ktoś znał, ktoś, kto nam tworzy tą całą otoczkę biznesową, właśnie regulaminy, Żeby na bieżąco z tym kimś być w kontakcie i żeby znał ciebie i jak zobaczy w telefonie, ok, ktoś dzwoni do mnie po godzinach albo napisze SMS-a, że to jest bardzo ważne, to ten ktoś to odbierze, bo będzie cię kojarzył i że nie będzie tak, że masz problem i googlujesz sobie, kto się to teraz tym zajmuje, może tutaj się dobije, bo przecież to nie jest tak, że od razu załatwisz sprawę, prawda?
Mhm. Znał biznes. Mhm. No tak. To nie jest ten czas na te działania.
I dlatego ja od początku mówię, żeby być przygotowanym, bo tak jak mówię, że w marce osobistej ten moment zawsze nadejdzie, jak coś tam i to jak w przypadku prawników, ten moment tego złego czasu, on nadejdzie na 100%.
<laughs> Mhm.
No pytanie, czy to będzie za miesiąc, czy to będzie za 3 lata, czy to będzie za 10 lat.
Mhm.
Ja akurat w DeeZee miałam naprawdę ogromne szczęście, że jakoś nie mieliśmy takich prawnych sytuacji.
Wiesz, Dominika, miałaś dużo szczęścia, ale też wiesz, wydaje mi się, że wtedy był trochę mniej świadomy jednak, tak jak mówię, że nie było nawet konsumenta, nie było tych praw.
Klient. Mhm.
Był mniej świadomy klient. Dzisiaj mamy zupełnie innego klienta, to tak jak Instagram się na przestrzeni 5 czy 10 lat zmienił, to tak samo nam się zmienił klient po prostu, który jest klientem bardziej świadomym, wyedukowanym.
Mhm. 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 Tak, tak.
Przecież to są osoby często, które pracują czy w korporacjach, czy gdzieś tam odbyły szkolenia z RODO, ze sprzedaży, wiedzą, tak, jakie mają prawa, a przynajmniej coś tam wiedzą i mogą dopytać dalej, więc tu mamy też innego klienta, ale też bardzo się cieszę, że powiedziałaś o tych sytuacjach, bo ja mam takie doświadczenie, wiesz, że są pewne rzeczy w biznesie, o których mówimy publicznie, tak, czy na Insta Stories, czy możemy nagrać jakiś materiał, podcast, natomiast dużo jest takich rzeczy, o których nie opowiadamy, no bo na przykład, wiesz, no nie ma czegoś takiego, że nagrywam, odpalam Insta Stories i na przykład na Instagramie czy na LinkedInie piszę post, o właśnie przelałam pieniądze, dostałam karę, tutaj 15 tysięcy złotych musiałam zapłacić, bo coś tam tutaj zdziałałam.
Mhm. Tak, tak.
No nikt tak się nie chwali albo nie mówi, że pozwaliśmy, dostaliśmy wezwanie, albo że ktoś tutaj, nie wiem, klient nam zareklamował produkt albo zwrócił.
Tak, tak.
No po prostu o tym nie mówimy publicznie i przez to osoby, które wchodzą na ten rynek, im się wydaje, że tego nie ma, że tylko ich to spotkało, że tylko im zwracają konsumenci produkty, że tylko ich kursy czy jakiekolwiek inne towary, usługi, produkty cyfrowe są reklamowane, no bo nikt o tym nie mówi publicznie, więc tego nie ma, czapka niewidka, więc bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj z Tobą o tym porozmawiać i że się podzieliłaś swoją doświadczeniem i ekspertyzą z nami.
Mhm. Nie wiedzą. Nie są świadome. Tak.
Naprawdę bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci, Kasia.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję Ci za poświęcony czas, obejrzenie czy też wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie wartościowy i inspirujący. Jeżeli masz jakieś pytania, sugestie, komentarze, możesz skomentować ten materiał albo po prostu napisać do mnie maila. Bezpośredni adres mailowy znajdziesz pod tym materiałem. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na koniec. Niezależnie od tego, czy nas oglądasz, czy też słuchasz, zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominęły Cię inne tego typu treści. Zapraszam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Cześć!